Leci?
No jeszcze chwilkę.
Jeszcze chwilkę.
Widzisz, jakiego mamy lampiona, Franio? Tak. Fajny. Puszczamy go. Tak. Jeszcze chwileczkę, tak?
Mhm.
Już jest do góry, tak?
Już?
Już? Puszczamy? Puszczamy, Franio? No to uwaga. Puszcz... O nie, chyba nie.
Puszczamy, puszczamy.
Tak? Puszczamy.
Proszę Państwa, bardzo proszę wstrzymać się z wypuszczaniem lampionu, dopóki naprawdę nie wyrywa się z rąk. Proszę tego nie bagatelizować, to jest jakby nie było żywy ogień. Jak widać, niektóre wzbijają się jak rakieta do góry i o to chodzi, żeby one leciały do góry pionowo, nie w bok, ledwo unosząc się nad ziemią, bo inaczej stwarzają zagrożenie dla nas wszystkich.
O, i tu leci jak szybko.